Siema, Emil z tej strony, witajcie w Fukushimie na torze Lake Circuit. Zostałem zaproszony przez mojego kolegę Łukasza z Malusaka Export na takie małe, lokalne wyścigi. Nie jest to żaden profesjonalny wyścig, to nie są profesjonalni kierowcy rajdowi. To jest taki zlot po prostu fanów motoryzacji, osób, które lubią szybkie samochody i chcą się pościgać w sposób legalny. To zrzeszenie tutaj właśnie tych miłośników motoryzacji wynajęło ten tor na cały dzień i tak będą sobie tutaj jeździć, ścigać się. Jak przyjedzie Łukasz, to nam troszkę więcej na pewno na ten temat opowie. Czyżby to był samochód z Initial D? No na kozacko. A tutaj to chyba jakiś oficjalny ich samochód wyścigowy Rinku Saakito. Piękne kolory, co mi się podoba. Można spojrzeć pod maskę tutaj. Co? Tutaj wszystko się dosłownie ściga. Patrzcie, jaki K-Truck, jak zapieprza! Jo! Widzieliście go? Ale fury! Ja myślałem, że tu będą jakieś, wiecie, sportowe samochody tylko się ścigać, a tutaj <laughs> widzę, że są mocno tuningowane, nawet takie zwykłe samochodziki używane na co dzień, czy nawet używane przez farmerów. Taki K-Truck, ciężaróweczka lekka. Ale takie przyspieszenie ma, że szok, nie? Ciekawe, jak to w środku wygląda. Trzeba będzie później podejść i zobaczyć. A tą Toyotką Yaris czerwoną pojechał kolega Łukasza, Steven.
No ten dla mnie to bohater. Patrzcie, jaki znaczek Transformersa z przodu. Czad. Co on tam wsadził do środka? A tutaj kolega Bernard. Cześć, cześć. Widziałeś, jak zapieprza ten K-Truck?
Widziałem, właśnie byłem bardzo zdziwiony, jak zobaczyłem go pierwszy raz, że ktoś z czymś takim startuje, ale daje radę, daje radę, naprawdę, nie?
Kurde. No, co on tam wsadził, nie?
Nie mam pojęcia, ale wydechy robią swoje, nie?
O! Ja. No, takiego czegoś nie widziałem jeszcze.
Nie?
Jest i on! Siema, Łukasz Malusaka dotarł <laughs> ze swoją Mazdą RX MX-5 Roadster. Będziemy śmigać.
Dzisiejszym narzędziem zbrodni będzie Mazda Roadster MX-5 Miata, jak chcecie to nazywać, w wersji NRA. Różni się od zwykłej tym, że nie ma systemu nawigacyjnego, nie ma tempomatu, bo praktycznie jest niepotrzebny. Za to otrzymuje klatkę stokowo oraz większe hamulce. Tutaj, jeżeli chodzi o same hamulce, wymieniłem te przewody hamulcowe, olej oraz klocki na Endless. Opony przepisowe zgodnie z regulaminem Party Race, to jest liga taka dla amatorów danej klasy i te opony są akurat Potenza 004 wymagane i cały czas na nich jeżdżę po to, żeby się nauczyć, jak te opony działają. Pasy dla kierowcy pięciopunktowe, dwucalowe, tak, dwucalowe z przystosowaniem do Hansa, a pasy pasażera są czteropunktowe, trzycalowe, już pod Hansa niepotrzebne. Pasy są oczywiście FIA, fotele są FIA, ze względu na wymagania tej ligi, w której będę startował. Zawieszenie jest Bilstein stokowe, jest obniżone maksymalnie, jak się tylko dało. I co jeszcze? I tak to żadnych zmian nie było wykonywanych. Nawet nie można wymienić wydechu w tym samochodzie do tej serii. Jedyne, co mogłem dodać, to jest lotka tylko.
A co to, Łukasz, w ogóle są za wyścigi dzisiaj? Co tu się dzieje dokładnie?
To jest taki zwykły track day przygotowany przez mojego znajomego pana Oyame z firmy zwanej Kasama Racing. On buduje i tunuje samochody sportowe, wyścigowe już od ponad 40 lat. Jest znany tutaj w Ibaraki. Pod tym względem myślę, że w całej Japonii. Ja go osobiście znam od 2-3 lat. I no i po prostu track day dla przyjaciół, nie?
To fajna taka kameralna impreza, nie?
No, wiesz, jedni chodzą do strip clubów, a inni się spotykamy <laughs> właśnie na torach wyścigowych.
<laughs> Zapieprzać na torze, nie?
<laughs>
Łukasz zakończył swój set. Jak było?
Ciekawy tor, fajny.
Fajny?
Podobają mi się te elewacje, to jest totalnie coś nowego, bo na Tsukuba jest płaska, jak naleśnik, a Motegi jest bardzo duże jako tor, wiesz? I nie czuć tych elewacji. O, Hideo przyjechał.
Jak pięknie driftuje. Tego mi brakowało. O! Mamy tu zawodnika. Teraz dopiero czuć spaloną gumę. O, tego mi brakowało. Musimy się jeszcze wybrać kiedyś na tor w Ebisu, na drift. To była dopiero fajna impreza. W zeszłym roku było trzęsienie ziemi w Fukushimie dość silne i ten tor na Ebisu został poważnie uszkodzony. Nie wiem, jaki jest teraz stan napraw, czy oni coś tam już zrobili, czy dalej jest uszkodzony, ale mam nadzieję, że znowu pojedziemy z polską ekipą na jakiś drift event, jakąś imprezę driftową, bo było super. O! O panie! Jak sami widzicie, to taka bardzo chilloutowa impreza. Każdy ma inny samochód i ścigają się na czas sami z sobą dla zabawy, nie? Niektórzy mają naprawdę podrasowane te auta, już takie wyścigowe, a niektórzy mają w sumie auta, które równie dobrze normalnie po ulicy mogłyby jeździć i niczym specjalnie się nie wyróżniają, a i tak dają czadu, nie? Więc no, bardzo sympatyczna impreza. Od rana do popołudnia. Łukasz, co to za cudeńko jest?
Tutaj mamy Fairlady Z-kę. Pan mi powiedział, że było importowane ze Stanów Zjednoczonych. Miało kierownicę po lewej stronie i zostało przekonwertowane na kierownicę po prawej stronie. Także silnik miało 3,1 pojemności, został zredukowany do 3 litrów, ponieważ jest za mocne. Wydech ma świetny.
Ale dźwięk!
Petarda, nie?
To jest tak zwany silnik L o pojemności 3 litrów. To jest ten sam silnik, który jest montowany w... Ta sama konstrukcja silnika, która jest montowana w Hakoskach, znanych... A to jest moje marzenie.
Co to jest ten Bluebird?
To jest Nissan Bluebird 510 SSS czterodrzwiowy. No śliczne auto po prostu.
No powiem ci, takie bardzo różnorodne samochody tutaj, nie?
Rodzinne, rodzinne. No.
Pełen przekrój, stare, klasyki, wyścigówki, driftowy samochód.
Tak. No tak.
Wszystko jest, nie?
Zobacz, ta...
Na takich eventach samochodowych w Japonii podoba mi się atmosfera, że jest taki piknik trochę motoryzacyjny, nie? Wszyscy są bardzo przyjaźni, chętnie pokazują swoje samochody. Jest bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Jeśli ktoś się fascynuje motoryzacją, to no będzie miał dużo radochy tutaj. Oglądając te piękne samochody, ale tam zasuwają po prostu. No a tutaj mamy Toyota Hiace w wersji super long i wersji szerokiej. To jest samochód, który też można przerobić na kamper. On jest o jakieś 70 cm dłuższy od mojego samochodu. Straszne bydle, ale no więcej miejsca jest w przestrzeni. Może kiedyś coś takiego zrobimy na kamper. Patrzcie, to jaka Toyota Yaris. This is a pretty strong, right? This is pretty powerful car.
Yeah, quite powerful.
Oh my god. <laughs> How fast does it go? How many horsepower does it have?
280, about 280.
Wow, 280. So this is your hobby or a job?
And hobby.
Hobby? <laughs> Kolega Japończyk śmieje się, że za gruby nie będzie. <laughs> Wszyscy się śmieją z nich teraz.
Nie zapomnij, żeby w zakrętach się przykrywać.
Powodzenia! O, dzieciaczki wróciły!
Cały jest?
Coś popsułeś?
No.
Ulala! No i na złom.
Ale jeszcze jest.
<laughs> Jeszcze jeździ.
Majumi się zdenerwuje.
Oj, tam to się wyklepie, Łukasz. Wyklepie się, no. Słoma ci z samochodu wystaje. <laughs> To co, zaraz wbijamy do Mazdy Łukasza. Zapowiada się gorąca jazda. Przypinamy się, to nie jest takie proste. Czteropunktowe pasy tutaj. Łukasza <laughs> próbuje ogarnąć. Zaczynam się powoli bać.
No i dobrze.
Łukasz, a moje życie w twoich rękach. Ostatnio jeździliśmy po Tokio i nie mogłeś się wykazać. <laughs> Teraz będziesz miał tak
Nie mogłem się wykazać. Nie mogłem się wykazać.
okazję, żeby pokazać to, co to potrafi.
Jesteś gotów?
Szczerze powiedziawszy, nie wiem. No, przeżyłem drifting z chłopakami z Doriminati. To chyba ciebie też przeżyję, co?
Jasne.
I co? I tutaj na czas się jeździ, tak?
Znaczy tylko zabawa, zabawa.
Takie... Zabawa. Pierwszy raz na tym torze?
Tak, pierwszy raz nie znam, nawet nie patrzyłem, jak wygląda, nie miałem czasu.
Okej, to nauczmy się najpierw. <laughs> Dawaj, dziadka! <laughs> No i samochód mojej mamy cię prześcignął, stary.
No to ma 300 koni, ten ma 100.
<laughs> Robi wrażenie. Wciska fotel! No ja już jechałem z tobą tą Mazdą, więc coś tam kojarzę już, jak ona potrafi się przykleić do nawierzchni pięknie. No, ale muszę przyznać, że to jest inne uczucie niż na drifcie.
No, tutaj przynajmniej te przeciążenia są.
Zupełnie inne. Większe przeciążenia są, mam wrażenie.
Co?
Tak, większe są przeciążenia, jak hamujesz przy zakręcie.
No bo tam się nie hamuje, nie?
Zaczyna mi się niedobrze <laughs> robić powoli.
Zwolnię trochę, co?
Nie chcę ci zażygać tej pięknej Mazdy. Chyba mnie załatwiłeś, wiesz? No.
Szybciej się spodziewałem. Serio?
Serio, niedobrze mi jest. Niedobrze, serio. Czuję, że w żołądkiem już lata. Jest mi słabo. Ja pierniczę, no.
Serio tak ci źle?
Ścięło mnie. Jak się śmieje demon. Idź w cholerę. Idź. A, serio, myślałem, że się pożygam teraz. Nawet Tomek z Dori Minati na drifcie mnie tak nie załatwił. Nie mam pytań.